Zapach palonej kawy mieszał się z wonią tandetnego kadzidełka, gdy Helena odepchnęła parującą szybę drzwi do Centrum Spirytystycznego Światło Nadziei. W wieku 57 lat jej dłonie drżały nie tylko z marcowego chłodu, który przeszywał kości w Krakowie, ale i z powodu oczekiwania, które nosiła w sobie od 2 dekad. 20 lat. 20 lat, odkąd Karolina zniknęła w wieku 17 lat, zostawiając jedynie naderwany bilecik. Mamo, muszę znaleźć siebie, nie szukaj mnie. Sala była wypełniona plastikowymi krzesłami ustawionymi w kręgu, zajętymi przez ludzi o zmęczonych twarzach i zaczerwienionych oczach. Helena rozpoznawała ten cichy rozpacz, to samo widziała w lustrze każdego ranka. Pani Franciszka, krępa kobieta o siwych włosach, dramatycznie gestykulowała w środku kręgu, jej złote pierścionki połyskiwały w żółtawym świetle wadliwych lamp fluorescencyjnych. Dziś czujemy między nami szczególną energię, mruknęła pani Franciszka, jej małe oczy utkwione w Helenie. Któraś z nas szuka kogoś od bardzo dawna. Helena przycisnęła torebkę do piersi, czując ciężar zdjęcia Karoliny, które zawsze nosiła przy sobie. To samo zdjęcie, które pokazywała dziesiątkom policjantów, detektywów, wróżek i jasnowiców na przestrzeni lat. Karolina, uśmiechająca się, z tymi błyszczącymi zielonymi oczami i brązowymi włosami opadającymi falami na ramiona. Tak młoda, tak pełna życia. Zamknij oczy i weź głęboki oddech, poinstruowała pani Franciszka, przyciemniając główne światła. Pozwól, aby głosy zza grobu nas znalazły. Helena zamknęła oczy, ale nie mogła wymazać wspomnienia z tamtego ranka w 1992 roku. Karolina wyszła do szkoły jak zawsze, z granatową torbą i nienagannym mundurkiem. Pocałowała Helenę w policzek i powiedziała: „Kocham cię, mamo”, zanim zniknęła za drzwiami. To były ostatnie słowa, jakie Helena usłyszała od córki. Ciszę w sali przerwał cichy jęk pani Franciszki. Helena otworzyła oczy i zobaczyła medium kołyszące się z boku na bok, jakby walczyła z jakąś niewidzialną siłą. Nadchodzi ktoś, szepnęła kobieta siedząca obok Heleny. Ktoś młody. Serce Heleny zabiło szybciej. Jej dłonie stały się jednocześnie lodowate i spocone. Pani Franciszka zaczęła mówić innym głosem, wyższym, niemal dziecięcym. Mamo, mamo, słyszysz mnie? Głos. Helena poczuła, jakby ziemia zniknęła jej spod nóg. To był głos Karoliny. Dokładnie taki, jak go pamiętała. Słodki, lekko chrapliwy, z tym krakowskim akcentem, którego nigdy całkowicie się nie pozbyła. Karolino, szepnęła Helena, jej głos załamywał się. Moja córko, to ty? Jestem tu, mamo, jestem w ciemnym miejscu, zimnym, od bardzo dawna.
Łzy zaczęły spływać po twarzy Heleny, zostawiając słone ślady na jej suchej skórze. 20 lat pytań, bezsennych nocy, poczucia winy i samobiczowania – wszystko skupiło się w tej chwili. Gdzie jesteś, moja córko? Co się z tobą stało? Ja poszłam daleko, bardzo daleko. Były tam osoby, osoby, które obiecały mi pokazać prawdę. Ale prawda boli, mamo, bardzo boli. Głos Karoliny przez panią Franciszkę brzmiał odległo, jakby dochodził z głębokiego tunelu. Helena pochyliła się do przodu, desperacko starając się usłyszeć każde słowo. Jakie osoby? Kto cię zabrał? Nazywali rodziną. Mówili, że jestem wyjątkowa, że mam cel. Ale cel był ciemny. Nagle pani Franciszka gwałtownie się skręciła, jakby została zaatakowana przez coś niewidzialnego. Jej oczy wywróciły się i zaczęła mówić zupełnie innym głosem, niskim, męskim, groźnym. Nie powinna mówić. Niektóre sekrety powinny pozostawiać pogrzebane. Helena poczuła, jak zimny dreszcz przebiega jej po plecach. Wokół kręgu inne osoby wydawały się niespokojne, niektóre szeptały modlitwy, inne nerwowo spoglądały na drzwi. Kim pan jest? Zapytała Helena, jej głos był bardziej stanowczy niż sądziła, że potrafi. Jestem strażnikiem tajemnic. A ty, Helena Kowalska, powinnaś przestać szukać tego, czego nie chcesz znaleźć. Pełne imię i nazwisko. Helena nigdy nie powiedziała pani Franciszce swojego pełnego imienia i nazwiska. Tylko Helena. Krew zamarła jej w żyłach. Mamo, nie słuchaj go! Głos Karoliny powrócił, teraz bardziej pilny. On kłamie. Muszę ci powiedzieć, muszę ci powiedzieć o miejscu, miejscu, dokąd mnie zabrali. Karolino, wracaj! Niski głos ryknął przez panią Franciszka, która teraz pluła pianą. Należysz do nas! Nie, krzyknęła Karolina. Mamo, oni są w Zakopanem, w gospodarstwie Wieczny Raj. Znajdź brata Michała, on wie, on wie, co mi zrobili. Nagle pani Franciszka osunęła się na krzesło, ciężko oddychając. Cisza w sali była ogłuszająca. Helena niekontrolowanie się trzęsła, jej umysł pędził z informacjami, które właśnie otrzymała. Przepraszam, mruknęła pani Franciszka, wycierając pianę z ust chusteczką. Czasami sesje są intensywne. Usłyszałaś coś, co może ci pomóc. Helena skinęła głową, nie mogąc mówić. Gospodarstwo Wieczny Raj, brat Michał, Zakopane. To były konkretne wskazówki. Pierwsze prawdziwe tropy, jakie miała od 20 lat.
Ekstra, droga do Zakopanego 2 tygodnie później. 2 tygodnie później Helena jechała zakurzoną drogą prowadzącą w kierunku Zakopanego. Wydatkowała wszystkie swoje oszczędności na wynajęcie detektywa, który odnalazł dokumenty dotyczące posiadłości o nazwie Gospodarstwo Wieczny Raj, działające między 1991 a 1994 rokiem. Oficjalnie była to terapia dla młodzieży z problemami. Nieoficjalnie krążyły plotki o dziwnych praktykach, zaginięciach i śledztwie policyjnym, które zostało tajemniczo umorzone. Detektyw odnalazł również Michała Nowaka, bez pokrewieństwa z Heleną pomimo podobnego nazwiska, który był liderem wspólnoty, a teraz żył jako pustelnik w pobliskich górach. Miałby teraz około 70 lat, jeśli jeszcze żyje. Droga zmieniła się w polną, a Helena musiała kilka razy zatrzymywać samochód, aby sprawdzić GPS w telefonie, który ledwo łapał zasięg. Drzewa zamykały się wokół drogi niczym zielone ściany, blokując światło słoneczne i tworząc ponure, klaustrofobiczne środowisko. Finalnie ujrzała ruiny gospodarstwa. Rozpadające się ceglane mury, zawalone dachy, powybijane szyby, odbijając przesączające się światło jak martwe oczy. Roślinność opanowała posiadłość, winorośl pięła się po ścianach, a korzenie rozsadzały fundamenty. Helena zatrzymała samochód i powoli wyszła. Ponowiła cisza, przerywana jedynie szeptem wiatru w liściach i odległym szumem strumienia. Podszedł do głównego wejścia, gdzie blaknąca tabliczka była jeszcze częściowo czytelna. Gospodarstwo Wieczny Raj, odnowienie duszy i ducha. Wtedy usłyszała śmiech, młody, kobiecy śmiech dochodzący z wnętrza ruin. Śmiech Karoliny. Helena pobiegła w kierunku dźwięku, potykając się o kamienie i gałązie. Serce waliło jej tak mocno, że słyszała pulsowanie krwi w uszach. Śmiech odbijał się od zniszczonych murów, zawsze wydawał się dochodzić z innego miejsca, zawsze pozostawał poza zasięgiem.
Karolino! Krzyknęła. Karolino, gdzie jesteś? Śmiech urwał się nagle. Na gospodarstwie zapadła śmiertelna cisza. Helena znalazła się na centralnym dziedzińcu, otoczonym zrujnowanymi budynkami. W centrum znajdowała się wyschnięta fontanna, pełna suchych liści i śmieci. Coś błyszczało na dnie fontanny. Helena schyliła się i zobaczyła srebrny łańcuszek, łańcuszek, który natychmiast poznała. Był to naszyjnik, który podarowała Karolinie na 16. urodziny. Naszyjnik z małym srebrnym aniołkiem, którego Karolina nigdy nie zdejmowała.
Trzęsącymi się rękami Helena zeszła do fontanny i podniosła naszyjnik. Był nienaruszony, ale coś było do niego przywiązane. Mały, złożony kawałek papieru. Ostrożnie rozłożyła papier. Była to notatka, napisana pismem Karoliny. Mamo, jeśli to czytasz, to znaczy, że mnie znalazłaś. Nie tak, jak się spodziewałam, ale mnie znalazłaś. Musisz poznać prawdę. Przyjechałam tu z własnej woli. Nie zostałam porwana. Szukałam ich. Helena poczuła, jakby ktoś uderzył ją w żołądek. Oparła się o brzeg fontanny, czytając resztę notatki. Byłam zagubiona, mamo. Zagubiona i zła. Zła na ciebie, na tatę, na całe nasze normalne i bezpieczne życie. Chciałam czegoś więcej, czegoś prawdziwego. Brat Michał obiecał mi, że tutaj znajdę swoje prawdziwe ja, swój boski cel. Uwierzyłam mu, uwierzyłam im wszystkim, aż było za późno. Helena odwróciła papier. Było tam jeszcze coś. Mówili, że jestem wyjątkowa, że mam dar, że mogę być portalem do boskości. Ale ich boskość była ciemna, mamo, bardzo ciemna. Odprawiali rytuały, składali ofiary, nie tylko zwierząt. Kiedy próbowałam uciec, powiedzieli, że wiem za dużo, że na zawsze jestem ich. Schowałam ten liścik w nadziei, że ktoś kiedyś go znajdzie. Jeśli to czytasz, to znaczy, że nie udało mi się uciec. Przepraszam, mamo, przepraszam, że byłam taka głupia. Przepraszam, że cię opuściłam. Kocham cię, zawsze cię kochałam. Znajdź brata Michała, on ma odpowiedzi, których potrzebujesz. Ale uważaj, on wciąż żyje i wciąż jest niebezpieczny. Helena osunęła się na ziemię, szlochając. 20 lat nadziei, wiary w to, że jej córka padła ofiarą porwania, wyobrażania sobie, że może żyje gdzieś na świecie, wszystko rozpadło się w kilku napisanych odręczne paragrafach. Karolina zdecydowała się odejść, zdecydowała się dołączyć do tych ludzi. I najwyraźniej zapłaciła za ten wybór najwyższą cenę. Znalazłaś to, czego szukałaś? Helena gwałtownie się odwróciła. Starszy mężczyzna stał w wejściu na dziedziniec, opierając się o laskę. Długie, siwe włosy, niechlubna broda, wyblakłe, ale wciąż intensywne niebieskie oczy. Był ubrany skromnie, stare dżinsy i flanelową koszulę. Czy pan to Miguel Santos? Zapytała Helena, powoli wstając. Brat Michał, do twojej dyspozycji, odpowiedział, jego głos był chrapliwy, ale stanowczy. Chociaż dawno już nie używam tego tytułu. Gdzie jest moja córka? Helena przycisnęła liścik do piersi. Gdzie jest Karolina? Michał powoli podszedł do fontanny, patrząc na naszyjnik w dłoni Heleny.
Była wyjątkowa, powiedział cicho. Bardziej wyjątkowa niż ktokolwiek z nas mógł sobie wyobrazić. Odpowiedz na moje pytanie! Jest wszędzie i nigdzie, mruknął Michał. Jego oczy były zamglone. Stała się częścią czegoś większego, czegoś wiecznego. Helena poczuła, jak gorąca złość podnosi się w jej piersi. Pan ją zabił! Pan zabiła moją córkę! Ja nikogo nie zabiłem, odpowiedział Michał, naprawdę zdziwiony. Karolina odeszła z własnej woli. Zobaczyła prawdę. Prawdę o tym, kim byliśmy, co robiliśmy. Jaka prawda? Michał usiadł na brzegu fontanny, nagle wydawał się znacznie bardziej kruchy. Wierzyliśmy, że służymy Bogu, że przygotowujemy młode dusze do wniebowstąpienia. Ale głosy, które słyszeliśmy, głosy, które nas prowadziły, nie były boskie. Były czymś znacznie starszym, znacznie ciemniejszym. Helena zbliżyła się, serce waliło jej mocno. Kontynuuj. Odprawialiśmy rytuały, próbowaliśmy otworzyć portale, próbowaliśmy komunikować się z zaświatem. I nam się udawało, ale to, co przechodziło przez te portale, nie było światłem. Była to ciemność, głód, pragnienie młodych dusz. Mówisz, że karmiliście te rzeczy dziećmi? Niecelowo, szepnął Michał. Przynajmniej nie na początku. Myśleliśmy, że je podnosimy, przekształcamy, ale one po prostu znikały, jedna po drugiej, aż pozostała tylko Karolina. Helena wstrzymała oddech. Co się z nią stało? Odkryła prawdę przed nami wszystkimi. Przejrzała kłamstwa, zobaczyła, kim naprawdę byliśmy, co naprawdę robiliśmy. I ona, Michał zachował się, jego ręce drżały. Spróbowała zamknąć portal, spróbowała zatrzymać to, co zaczęliśmy. A wy ją powstrzymaliście? Próbowaliśmy, ale Karolina była silniejsza niż myśleliśmy. Udało jej się zamknąć portal, ale cena była wysoka. Musiała się poświęcić, aby zatkać przejście. Helena poczuła, że świat się wokół niej kręci. Mówisz, że moja córka zabiła się, żeby was powstrzymać? Nie. Michał pokręcił głową. Nie zabiła się. Przemieniła się. Stała się częścią bariery, która chroni nasz świat przed tymi istotami. To szaleństwo, mruknęła Helena, ale jakaś jej część, mała i zdesperowana, chciała w to uwierzyć. To prawda, nalegał Michał, dlatego może się z nami komunikować, dlatego słyszała się na seansie spirytystycznym. Jest między światami, strzeże granicę. Helena spojrzała na wisiorek w dłoniach. Udowodnij, udowodnij, że jest między światami. Michał powoli wstał i podszedł do jednej z zrujnowanych ścian. Laska zaczął drapać luzną zaprawę.
Kawałki ściany odpadły, ukazujące coś ukrytego pod spodem. Symbole, setki symboli wyrytych w ścianie, niektóre wypalone w kamieniu, inne namalowane czymś, co wyglądało na zaschniętą krew. Ona to zrobiła? Spytała Helena, zbliżając się. Tak, tej ostatniej nocy, zanim ostateczna ofiara. Helena przyjrzała się symbolom z bliska. W centrum było coś, co zatrzymało jej serce. Wiadomość napisana po polsku, głęboko wyryta w kamieniu. Mamo, jeśli to czytasz, to znaczy, że mi się udało. Portal jest zamknięty. Oni już nikogo nie skrzywdzą. Kocham cię, zawsze cię kochałam. Nie płacz po mnie. W końcu znalazłam swój cel. W końcu znalazłam swój spokój. Helena dotknęła palcami napis, czując szorstkie rowki w kamieniu. Były prawdziwe, autentyczne i zdecydowanie pismem Karoliny. Jak mogę mieć pewność, że nie kłamiesz? Spytała Helena, łamiąc głos. Bo, odpowiedział Michał cicho, ja wciąż ją słyszę. Każdej nocy. Ona mnie chroni, chroni nas wszystkich. A teraz, kiedy jesteś tutaj, może w końcu odejść. Co masz na myśli? Michał smutnie się uśmiechnął. Czekała na ciebie, czekała, aż przyjdziesz, czekała, aż poznasz prawdę. Teraz, kiedy już wiesz, może się uwolnić. W tej chwili Helena poczuła delikatny, ciepły powiew, który nie pasował do chłodnego popołudnia. Spróbowała zamknąć portal, spróbowała zatrzymać to, co zaczęliśmy. A wy ją powstrzymaliście? Próbowaliśmy, ale Karolina była silniejsza niż myśleliśmy. Udało jej się zamknąć portal, ale cena była wysoka. Musiała się poświęcić, aby zatkać przejście. Helena poczuła, że świat się wokół niej kręci. Mówisz, że moja córka zabiła się, żeby was powstrzymać? Nie. Michał pokręcił głową. Nie zabiła się. Przemieniła się. Stała się częścią bariery, która chroni nasz świat przed tymi istotami. To szaleństwo, mruknęła Helena, ale jakaś jej część, mała i zdesperowana, chciała w to uwierzyć. To prawda, nalegał Michał, dlatego może się z nami komunikować, dlatego słyszała się na seansie spirytystycznym. Jest między światami, strzeże granicę. Helena spojrzała na wisiorek w dłoniach. Udowodnij, udowodnij, że jest między światami. Michał powoli wstał i podszedł do jednej z zrujnowanych ścian. Laska zaczął drapać luzną zaprawę. Kawałki ściany odpadły, ukazujące coś ukrytego pod spodem. Symbole, setki symboli wyrytych w ścianie, niektóre wypalone w kamieniu, inne namalowane czymś, co wyglądało na zaschniętą krew. Ona to zrobiła? Spytała Helena, zbliżając się. Tak, tej ostatniej nocy, zanim Zanim ostateczna ofiara. Helena przyjrzała się symbolom z bliska. W centrum było coś, co zatrzymało jej serce. Wiadomość napisana po polsku, głęboko wyryta w kamieniu. Mamo, jeśli to czytasz, to znaczy, że mi się udało. Portal jest zamknięty. Oni już nikogo nie skrzywdzą. Kocham cię, zawsze cię kochałam. Nie płacz po mnie. W końcu znalazłam swój cel. W końcu znalazłam swój spokój. Helena dotknęła palcami napis, czując szorstkie rowki w kamieniu. Były prawdziwe, autentyczne i zdecydowanie pismem Karoliny. Jak mogę mieć pewność, że nie kłamiesz? Spytała Helena, łamiąc głos. Bo, odpowiedział Michał cicho, ja wciąż ją słyszę. Każdej nocy. Ona mnie chroni, chroni nas wszystkich. A teraz, kiedy jesteś tutaj, może w końcu odejść. Co masz na myśli? Michał smutnie się uśmiechnął. Czekała na ciebie. Czekała, aż przyjdziesz. Czekała, aż poznasz prawdę. Teraz, kiedy już wiesz, może się uwolnić. W tej chwili Helena poczuła delikatny, ciepły powiew, który nie pasował do chłodnego popołudnia.
Zapach, który znała, tani perfum, którego Karolina używała w wieku nastoletnim, wypełnił powietrze. Mamo! Głos dochodził zewsząd i nikąd. Jestem tutaj. Helena rozejrzała się, łzy spływały jej po policzkach. Karolino? Jest mi dobrze, mamo, jestem w spokoju. Możesz mnie puścić. Nie, szlochała Helena, nie mogę, jesteś wszystkim, co mam. Nie jestem, szepnął głos Karoliny. Masz całe życie przed sobą, masz miłość do dawania, masz cel. Puść mnie, mamo, pozwól mi odpocząć. Helena uklęknęła na ziemi, przytulając wisiorek do piersi. Tak bardzo cię kocham, moja córko, tak bardzo. Wiem, i ja ciebie też kocham, ale teraz musisz żyć, żyć za nas dwie. Powiew wiatru zaczął się wzmacniać, a Helena poczuła, jakby tysiąc delikatnych dłoni dotykało jej twarzy, osuszając łzy. Pa, mamo, do zobaczenia. I cisza. Helena długo klęczała, ściskając wisiorek Karoliny w dłoniach. Kiedy w końcu wstała, Michała już nie było. Była sama wśród ruin, a słońce zachodziło na horyzoncie. Wróciła do samochodu, czując się dziwnie lekko. Po raz pierwszy od 20 lat nie czuła ciężaru winy i wątpliwości. Znała prawdę. Wiedziała, że Karolina znalazła swój cel, nawet jeśli był to cel tragiczny. Ale było coś jeszcze. Coś, czego Helena nie powiedziała nikomu, nawet samej sobie. 2 tygodnie po seansie spirytystycznym odebrała telefon w środku nocy. Młody, kobiecy głos mówił o podejrzanej wspólnotach religijnej, która werbowała nastolatki w pobliskim mieście. Głos podał adresy, nazwiska, szczegółowe informacje.
To był głos Karoliny. Helena nie zaczęła natychmiast śledztwa, bo skupiała się na gospodarstwie. Ale teraz, jadąc do Krakowa, wiedziała, co musi zrobić. Zatrzymała samochód na poboczu i sięgnęła po telefon. Wykręciła numer policji. Chciałabym zgłosić przestępstwo, powiedziała, gdy odebrał dyżurny. Dotyczy sekty, która werbuje nieletnich. Podczas rozmowy poczuła ponownie ten delikatny, ciepły powiew. Zapach Karoliny wypełnił samochód na chwilę, a Helena się uśmiechnęła. Jej córka wciąż chroniła dzieci, wciąż spełniała swój cel. A Helena w końcu wiedziała, jaki był jej cel. W kolejnych miesiącach Helena stała się aktywistką.